Musi pan mieć w głowie jakiś pomysł na siebie w tym Senacie, więc co by pan chciał w pierwszej kolejności zrobić? Nie wiem, inicjatywa ustawodawcza, nie wiem.
No ja sądzę, że przede wszystkim, no, tak jak powiedziałem, no muszę się zdecydować na komisje, które są do dyspozycji. Wydaje mi się, że Komisja Zdrowia to jest jakby naturalny wybór, ale być może również z mojego doświadczenia parlamentarnego ważna byłaby Komisja Ustawodawcza. Czyli tam, gdzie jednak troszeczkę inaczej przygląda się ustawom i projektom ustaw. Dwa, skłonić moich kolegów, żeby z klubu parlamentarnego, żeby bardziej gdzieś mniej więcej intensywnie pomyśleli o nowelizacjach. Ja troszkę o nowelizacjach i o nowych inicjatywach. Ja trochę projektów, no siłą rzeczy, długo jestem w polityce, mam, część była zgłaszana w Sejmie, część jeszcze nie. Być może pora zgłosić je również w Senacie.
Jaki by, jaki by pan chciał zgłosić?
Spróbować, spróbować jak będzie. A ja myślę, że są przede wszystkim kwestia główna tego typu, którą uważam za taki swój obowiązek, to jest kwestia sieci szpitali. Ja sądzę, że ta ustawa jest potrzebna. Albo się nasza służba zdrowia rozjedzie dokładnie tak, jak się rozjeżdża Sejm z Senatem, albo da się to jeszcze poskładać. Natomiast zastanawiam się również nad ustawami bioetycznymi. Tyle tylko, że tutaj potrzebna jest głębsza refleksja.
E, ustawa bioetyczna, jaki miałaby mieć kształt?
Chociażby, chociażby,
Znaczy czy zakaz, całkowity zakaz e, metody in vitro?
no skoro ja mam takie stanowisko i taki jakby pogląd na tę sprawę, to trudno oczekiwać, że nagle stanę się palikotem, bo przeszedłem z Sejmu do, do Senatu. To jest przecież niemożliwe. Natomiast, natomiast w, w tej sytuacji bardzo gorących różnego rodzaju skandali i inicjacji międzynarodowych dobrze by było, żebyśmy się spróbowali zmierzyć z tym, co jest konieczne po to, żeby podpisaną konwencję wreszcie ratyfikować.
No tak, ale jeśli pan mówi zdecydowanie nie in vitro, no to gdzie jest miejsce na, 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 na kompromis? No pan mówi, że z tego pan nie ustąpi.
Jeżeli pan, jeżeli pan zakłada jakieś stanowisko i pan już chce wiedzieć, jaki jest kompromis, no to przykro mi bardzo, to nie ma żadnych negocjacji, nie ma żadnych rozważań.
Nie, no ale, ale nie, no ale panie senatorze, nie, no ale...
Stanowisko jest takie, jakie jest, natomiast pytanie jest, co zrobi reszta Senatu, jaki, jaki ma stosunek na to zdanie.
Ale nie, pan rozumiem, że oczekuje, że reszta senatorów poprze pana stanowisko. Czy pan jest gotowy zrezygnować z tego zakazu in vitro? Ja o to pytam.
To jest kwestia do dyskusji i ja sądzę, że są dwa projekty, które warto rozważać. Mój pogląd jest znany, to jest kwestia projektu mojego bioetycznego i projektu Jarosława Gowina.
Okay, ale ja powtórzę pytanie. Czy jest pan gotowy zrezygnować z tych y, zapisów?
A pan mnie tutaj pytał o deklarację. Ja tych deklaracji pana, ja tego, tych de, ja tych deklaracji panu tutaj nie złożę.
No tak, no a o co mam pana pytać? No panie senatorze.
No zobaczymy, jaka będzie sytuacja. Proszę, może zapyta pan prezesa spółki, jakie ma stanowisko negocjacyjne i do czego gotów się jest posunąć. To po co negocjacje albo po co w ogóle pracę w Senacie? Przecież można ustalić coś wszystko pod stołem. Parlament służy na to, żeby jednak opinii publicznej przedstawiać swoje argumenty za, przeciw i ewentualnie głosowanie.
Znaczy, słucha, słucha nas, słucha nas część opinii publicznej, więc zadaję panu jeszcze raz to pytanie. Czy jest pan gotów zrezygnować z zakazu in vitro, żeby dojść do porozumienia w sprawie ustawy bioetycznej?
Ja myślę, że niekoniecznie trzeba rezygnować z tego zakazu, a być może uda się sformułować taki projekt, który wyjdzie z Senatu i będzie przedmiotem dyskusji w Wysokiej Izbie, bo w Wysokiej Izbie również zdania są podzielone.
I nie wszyscy, yy, yy, którzy są dzisiaj w partii yy, Platformy Obywatelskiej, podzielają zdanie yy, Kidawy Błońskiej, to na pewno nie, ale Gowina w tej materii.